Przypuszczalnie pierwszy kościół w Sokółce zbudował król Zygmunt II August w 1565 roku dla potrzeb dworu królewskiego. Uposażenie parafii wiąże się jednak dopiero z dokumentem wystawionym 6 stycznia 1592 roku przez króla Zygmunta III Wazę. 10 lat później, 27 lipca 1602 roku, ten sam monarcha powiększył uposażenie, uwzględniając w nadaniach szpital i szkołę parafialną. Pierwszym znanym proboszczem sokólskim był ksiądz Maciej Nabrda. Początkowo rozległe terytorium parafii uszczupliły powstające w sąsiedztwie jednostki parafialne w Kundzinie, Korycinie i Sokolanach. W 1646 roku Sokółka stała się częścią oprawy Marii Ludwiki Gonzagi, żony króla Władysława IV. Królowa w 1652 roku przekazała parafię sokólską księżom misjonarzom świętego Wincentego a Paulo. Po krótkim pobycie przenieśli się oni do Warszawy, a parafia wróciła pod opiekę księży diecezjalnych.
Znajdujemy się na Sokólszczyźnie, dokładnie w Sokółce. Jest to stara miejscowość swoimi korzeniami, historią sięgająca średniowiecza. Tutaj pierwotnie znajdował się zajazd królewski, znajdowało się miejsce, gdzie dwór królewski, przejeżdżając z Mazowsza do królewskiego Grodna, po prostu się zatrzymywał. I tutaj na potrzeby tego dworu osadzono sokolników, czyli tych, którzy zajmowali się hodowlą sokołów. Stąd nazwa Sokółka. Pierwszy kościół, wzmianki są, że został wybudowany w 1565 roku. Natomiast parafia została utworzona, czyli erygowana 6 stycznia 1592 roku. Parafia nosiła nazwę Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Pierwszy kościół był drewniany, zabudowania drewniane. Parafia zaczęła szybko rozwijać się. Tędy biegł bardzo ważny szlak komunikacyjny, tak jak wspomniałem, z Mazowsza do Wielkiego Księstwa Litewskiego, gdzie często król wraz z dworem przejeżdżał. W Grodnie odbywały się przecież nawet sejmy Rzeczypospolitej, obojga narodów zresztą, więc bardzo ważne miejsce. Z czasem osadzono tutaj Żydów, którzy zajmowali się przede wszystkim handlem. Za czasów króla Jana III Sobieskiego tutaj pojawili się również polscy Tatarzy, którzy zostali osadzeni na okolicznych ziemiach w zamian za służbę w wojskach Rzeczypospolitej Polskiej. Tutaj w czasach rozbiorowych i porozbiorowych również pojawili się protestanci, którzy zajmowali się komunikacją, pocztą, tutaj łącznością między Królestwem Polskim a a ziemiami północno-wschodniej Europy. W czasach również porozbiorowych pojawili się tutaj wyznawcy prawosławia, więc na przełomie XVIII-XIX wieku można powiedzieć, że w Sokółce było aż 5 różnych wyznań, 5 różnych kultur, a więc to bogactwo pozostało również aż do dnia dzisiejszego. Gdzieś kultywujemy, praktykujemy, pamiętamy o tych wydarzeniach. Pierwszy kościół ostał się do 1796 roku, kiedy to w wyniku tragicznego pożaru spłonął kościół wraz z zabudowaniami. Z tego pierwszego kościoła ocalało niewiele rzeczy, ale te najważniejsze: obraz Matki Bożej Wniebowziętej z ołtarza głównego, obraz świętej Anny, obraz świętego Michała Archanioła z ołtarzy bocznych. Znajdowaliśmy się w tym czasie już pod zaborami. Najpierw był to zabór pruski, następnie po pokoju w Tylże w 1807 roku ziemie te przeszły pod zabór rosyjski. Ówczesne władze, najpierw pruskie, później rosyjskie, nie pozwoliły na odbudowanie spalonej świątyni. A więc ówczesny proboszcz wraz z parafianami zbudował prowizoryczną szopę pokrytą strzechą, gdzie przez ponad 50 lat sprawowano kult, sakramenty. Całe życie parafialne w tej drewnianej szopie się odbywało. Budowę kościoła, w którym się znajdujemy, rozpoczęto w 1841 roku. Kościół został wybudowany w 1848 roku, a konsekrowany przez biskupa wileńskiego Żylińskiego w 1850 roku. Po wybudowaniu nowego kościoła zmieniono tytuł parafii na świętego Antoniego z Padwy. Dlatego w ołtarzu głównym znajduje się obraz świętego Antoniego, który jest odsłanianym obrazem, a za nim w tle znajduje się obraz Matki Bożej Sokólskiej. W ołtarzach bocznych dla zachowania pewnej tradycji historycznej umieszczono obrazy świętej Anny i świętego Michała Archanioła. Już w momencie budowy kościoła okazało się, że kościół na potrzeby parafii był zdecydowanie za mały, a więc kolejny z księży proboszczów na początku XX wieku rozbudował świątynię, dodając nawy boczne wraz z przyległymi kaplicami. W tych kaplicach umieszczono ołtarze Matki Bożej Różańcowej i świętego Kazimierza. Dlatego kościół zewnętrznie wygląda taki troszkę jak bazylikowo, dość majestatycznie, natomiast w środku jest taki ciepły w odbiorze, nie jest kościołem jakimś bardzo dużym, wielkim, ale takim, w którym bardzo Łatwo jest nawiązać kontakt, relacje, gdzie można również dobrze, dobrze przeżywać to spotkanie z Panem Jezusem. Również cenną relikwią w naszym kościele jest obraz Jezusa Chrystusa Miłosiernego w jednym z ołtarzy bocznych. Jest to obraz namalowany według wskazań błogosławionego księdza Michała Sopoćki, który był spowiednikiem siostry Faustyny, wielkim czcicielem miłosierdzia Bożego, profesorem na Uniwersytecie Stefana Batorego w Wilnie, profesorem Seminarium Duchownego w Wilnie. Kiedy w 1945 roku arcybiskup, ówczesny arcybiskup wileński Romuald Jałbrzykowski został zmuszony do opuszczenia Wilna wraz z całą kurią i seminarium duchownym, całość przejechała do pierwszego większego miasta w ówczesnej Polsce, Polsce Ludowej. Był to Białystok. Wraz z seminarium duchownym przejechał również błogosławiony ksiądz Michał Sopoćko. Zapragnął on, aby w Białymstoku również znalazł się ten obraz tak bardzo czczony w Wilnie, obraz Chrystusa Miłosiernego. Na jego prośbę taki obraz namalował profesor Akademii Sztuk Pięknych, najpierw Uniwersytetu Wileńskiego, później Akademii Krakowskiej, Ludomir Ślędziński. Obraz spodobał się księdzu Sopoćce, poprosił o namalowanie kolejnych dwóch, które miały w końcu trafić do Stolicy Apostolskiej i do Konferencji Episkopatu Polski, aby mogły odbierać cześć tutaj w przestrzeni naszej ojczyzny. Stało się jednak inaczej, gdzieś obrazy po drodze zatrzymały się. Jeden z nich trafił do prywatnej kaplicy kardynała Wojtyły, ówczesnego kardynała krakowskiego. Wszystkie obrazy wróciły do diecezji białostockiej. Jeden z nich znajduje się w katedrze białostockiej, drugi w prywatnej kaplicy arcybiskupów białostockich, trzeci właśnie w naszym kościele. Jest to ten właśnie z prywatnej kaplicy kardynała Karola Wojtyły. Jest to piękny, cenny dla nas obraz, związany oczywiście z błogosławionym księdzem Michałem Sopoćko, nawiązujący do objawień świętej siostry Faustyny, cenny ze względu na swoją również wielką artystyczną wartość. Nasze sanktuarium sokólskie związane jest również, gdzie przybywają oczywiście rzesze pielgrzymów, z cudem eucharystycznym, który miał miejsce w 2008 roku. Komunikant, który Podczas udzielania Komunii Świętej, podczas jednej ze mszy niedzielnych, upadł na posadzkę, został podniesiony przez kapłana, umieszczony w waskulum, czyli naczyniu z wodą, które znajduje się zawsze przy tabernakulum. Następnie siostra Julia, ówczesna zakrystianka, to naczynie przeniosła do sejfu w zakrystii. Przez tydzień obserwowano, co się dzieje. Okazało się, że komunikant się nie rozpuścił, a w centralnej części pojawiła się bardzo żywa, czerwono-brunatna tkanka żywa.
Powiadomiłem o tej, prawda, sytuacji księdza arcybiskupa Edwarda Ozorowskiego, który w obecności księży profesorów przybył tu do Sokółki, ażeby zobaczyć tę eucharystyczną substancję, tę czerwoną plamkę w formie tej zakrzepłej krwi. No i kiedy żeśmy to pokazali księdzu arcybiskupowi, profesorom, w zasadzie wszyscy zamilkli. I ksiądz arcybiskup polecił przełożyć tę substancję eucharystyczną z tego naczynka z wodą na tym do końca nierozpuszczonym jeszcze komunikancie konsekrowanym do małego puryfikaterza, w którym się przynosi komunię świętą do chorych, włożyć do kustodii i wstawić tą substancję eucharystyczną do tabernakulum. I jesteśmy tutaj w kaplicy naszej plebanijnej. Właśnie tu jest tabernakulum, gdzie jest przechowywany Najświętszy Sakrament, kaplica, która służy kapłanom mieszkającym na tej plebanii. I właśnie tu w kaplicy do tego tabernakulum wstawiłem tę substancję zgodnie z zaleceniem księdza arcybiskupa Edwarda Ozorowskiego, metropolity białostockiego. Ksiądz arcybiskup również polecił, ażeby to kaplicę zabezpieczyć. Oczywiście to wszystko objąć dyskrecją, nie robić sensacji, bo trzeba teraz to wszystko, co się wydarzyło, rozważyć, przemodlić i również to przebadać, przeanalizować, żeby Potem całą wiadomość, informację o tym wydarzeniu przekazać ludziom, przekazać parafii, przekazać Kościołowi Chrystusowemu i w Polsce, i na całym świecie. Więc zgodnie z poleceniem księdza arcybiskupa Edwarda Ozorowskiego zabezpieczyliśmy tę kaplicę, tabernakulum, cząstka, ta substancja eucharystyczna wstawiona do tabernakulum na tej kaplicy plebanijnej, nie zmieniając ani wielkości, ani koloru, pozostała w tym mniej więcej kształcie, jaki się pojawił na tym komunikancie podczas rozpuszczania się tego konsekrowanego chleba w waskulu. Czas płynie, ta substancja eucharystyczna zaschła, nic się tam poza tym nie dzieje, nie zmienia i w połowie stycznia podjęto decyzję, ażeby tę substancję eucharystyczną przebadać, co to jest, konkretnie co to jest. Do przebadania tej substancji eucharystycznej poproszono panią profesor Sobaniec-Lotowską, która w obecności księdza kanclerza Andrzeja Kakareko pobrała cząstkę tego eucharystycznego materiału do przebadania w Instytucie Patomorfologii przy Akademii Medycznej w Białymstoku. Część pobranego tego materiału eucharystycznego przekazała profesorowi Stanisławowi Surkowskiemu. Oboje profesorowie przeprowadzili naukowe badania na tym urządzeniach elektronicznych, prawda, potrzebnych do badania tego typu zjawisk. No i oboje profesorowie po przeprowadzeniu badań stwierdzili, że ten pobrany materiał eucharystyczny to tkanka mięśnia sercowego człowieka w agonii. A więc było nam już została nam dana odpowiedź, że mamy do czynienia z nadprzyrodzonym wydarzeniem.
Parafia Świętego Antoniego w Sokółce bardzo dużą rolę odegrała w trakcie I i II wojny światowej, o której opowiada pielgrzymom lokalny historyk Krzysztof Promiński ze Stowarzyszenia Historycznego imienia Bohaterów Ziemi Sokólskiej.
To właśnie tutaj znajduje się pomnik Sybiraka, upamiętniający osoby wywiezione na nieludzką ziemię, głównie na Syberię i do Kazachstanu, podczas czterech deportacji, które miały miejsce od września 1939 roku do czerwca 1941 roku. Pierwsza deportacja odbyła się 10 lutego 1940 roku, gdzie przy niemal 40-stopniowym mrozie ładowano do bydlęcych wagonów rodziny z dziećmi i wywieziono do Kazachstanu. A czwarta deportacja miała miejsce na dzień przed atakiem Niemców na Związek Sowiecki, ale te deportacje nie skończyły się w 1941 roku, gdyż w 1944 roku, kiedy weszli tutaj ponownie Sowieci, nie było żadnego wyzwolenia, jak uczono kiedyś z podręczników szkolnych, tylko rozpoczęła się kolejna okupacja sowiecka i już w 1944 roku wywieziono pierwszego burmistrza powojennego, pana Godlewskiego, który trafił <clears throat> do Ostaszkowa, do miejsca, gdzie Sowieci przetrzymywali polskich policjantów przed mordem katyńskim. Obok pomnika Sybiraka znajduje się pomnik powstańców styczniowych ziemi sokólskiej. Upamiętnia tych, którzy poszli na bój z Moskalami. Jest tam też tablica z nazwiskami około 60 powstańców, których udało nam się ustalić. Tutaj też znajdują się dwa budynki plebanii, budynek murowany i budynek drewniany. Właśnie w budynku murowanym w czasie okupacji niemieckiej mieścił się Arbeitsamt, skąd Niemcy wywozili mieszkańców ziemi sokólskiej na roboty do Niemiec. Natomiast w budynku drewnianym w czasie okupacji niemieckiej Niemcy urządzili obóz jeńców włoskich. Przywieziono tutaj około 100 jeńców włoskich z Grecji. Miało to miejsce wówczas, kiedy Włosi wycofali się z koalicji z Niemcami. Budynki te mają też bardziej ciekawą współczesną historię, która zawsze bardzo interesuje przybyłych tutaj pielgrzymów. W budynku murowanym mieszkał organista Wicia, który poślubił Białorusinkę, natomiast w budynku drewnianym mieszkał główny bohater filmu U Pana Boga za piecem, ksiądz proboszcz, który otwierając okno mówił, że rydzyki są niestrawne. Tutaj też na schodach siedział udający ślepca Wadim Brodzki, natomiast wszystkie śluby z tego filmu i serialu odbyły się właśnie w naszej sokólskiej świątyni. Na tym terenie przykościelnym znajduje się też zabytkowa lipa. Legenda mówi o tym, że posadzili ją żołnierze napoleońscy, którzy przybyli tutaj po klęsce pod Moskwą i w podzięce za ofiarowane życie tą właśnie lipę posadzili. Przy samym kościele znajdują się pomnik żołnierzy Armii Krajowej, który upamiętnia żołnierzy tej formacji, którzy walczyli zarówno z okupantem sowieckim, jak i niemieckim, a potem z narzuconą nam władzą komunistyczną. A po drugiej stronie znajdują się dwie mogiły. Jedna jest to grób księdza Bokszczanina, budowniczego tej murowanej plebanii, a obok znajduje się pomnik, mogiła pięciu żołnierzy Polskiej Organizacji Wojskowej rozstrzelanych przez Niemców 15 listopada 1918 roku. Sokółka w porównaniu do innych ziem polskich nie odzyskała niepodległości 11 listopada, tylko na tą niepodległość musieliśmy czekać aż do kwietnia 1919 roku. Niepodległość Sokółka odzyskała 28 kwietnia 1919 roku. Krótko nacieszyliśmy się wolnością, bo już w 1920 Wybuchła wojna polsko-bolszewicka i tu na ziemi sokólskiej w lipcu 1920 roku rozegrały się bardzo ciężkie walki opóźniające marsz bolszewików na Warszawę, ale do najcięższych walk doszło tutaj we wrześniu 1920 roku. To właśnie na ziemi sokólskiej rozegrała się decydująca bitwa, która kończyła wojnę polsko-bolszewicką. Historycy nazywają tą bitwę bitwą nad Niemnem i na naszej sokólskiej nekropolii jest bardzo duża kwatera żołnierzy, głównie z 21. Dywizji Górskiej generała Galicy, którzy z tak daleka przybyli właśnie bronić ojczyzny i polegli w jej obronie właśnie na ziemi sokólskiej.
Dla podkreślenia wagi tych naszych miejsc związanych historycznie w dalszym ciągu budujemy naszą tożsamość, chcemy poznać pełną historię tych miejsc naszych, sanktuarium, kościoła, parafii i wszystkiego, co związane jest z historią. Dlatego w dalszym ciągu szukamy, zbieramy materiałów z tym związanych. Dlatego też i nasz taki apel, może po obejrzeniu tego filmu, jeżeli ktoś będzie miał jakieś ciekawe materiały, ciekawe zdjęcia, wspomnienia, może osób, które gdzieś mogą więcej powiedzieć o historii tych ziem, będziemy naprawdę zobowiązani do tego, aby te zdjęcia czy wspomnienia dostarczyć nam, albo przynajmniej skontaktować się na adres parafii czy telefonicznie. Wszystkim życzę wszystkiego dobrego. Niech Bóg błogosławi.